Siemanko, witam wszystkich. Słuchajcie, chciałem nagrać taki mały dodatek do ostatniego odcinka, który, o którym, w którym rozmawialiśmy sobie trochę o, o tym, jak bezpiecznie jest w Kanadzie, tak? I oczywiście różne się posypały jakieś tam komentarze i odpowiedzi, że stwierdziłem, że jest w miarę bezpiecznie, to niektórzy mówią, że nie, że, że jest bardzo niebezpiecznie, inni z kolei mówią, że jest super, że nic się nie dzieje i tak dalej. I to jest normalne, bo każdy mieszka w innym miejscu i inne rzeczy się dzieją. Przecież to tak jak, jak w każdym miejscu na świecie, nawet w jednym mieście można mieszkać w spokojnej dzielnicy, a można mieszkać w dzielnicy, gdzie co noc jest policja, rozróby i tak dalej. Ale do czego zmierzam? Słuchajcie, my mieszkamy w bardzo takiej w miarę nowej dzielnicy, bardzo spokojnej z reguły. Tutaj chyba te budynki były budowane gdzieś w dwa tysiące dwunastym roku. Rodziny, dzieci, szkoły, nowe sklepy buduje się tutaj dookoła, ale coś wam chciałem pokazać. Odwrócę tylko kamerkę. Dobra. To jest wejście do naszego domu. Mieszkamy w takim szeregowcu tak zwanym, jakby to powiedzieć. Ok. Tu jest auto mojej żony, P L K z tyłu na, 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 nad zderzakiem. <laughs> E, dobra, to zobaczcie, to jest nasz, nasza okolica tutaj, bardzo fajne domki jednorodzinne. E, troszeczkę mi się będzie zoom chrzanił, bo jest, pada śnieg dzisiaj. Mieliśmy trochę spokoju yy, ze śniegiem, stopniało, ale właśnie wraca zima do nas. Nieważne, dobra, przejechaliśmy jakieś, nie wiem, trzydzieści metrów. To jest droga do pracy, droga do sklepów, droga w sumie wszędzie, gdzie jedziemy. Dobra, budynki po prawej stronie tutaj, te mieszkania, ok? Czyli jakieś, nie wiem, sto metrów od naszego domu. W piątek, niecałe dwa tygodnie temu, była tutaj strzelanina. W piątek ósma rano, yy, policja dostała wezwanie, że ktoś słyszał prawdopodobnie strzały. Kiedy podjechali tutaj, jakieś auto ruszyło z piskiem opon, zaczęło uciekać spod tego bloku i jechało dokładnie tak, jak ja teraz jadę. Okay, policja ruszyła w pościg i gdzieś tutaj, na tej długiej prostej, tutaj gdzie jedziemy teraz, te auto uderzyło w inne auto, nie, yy, zaparkowane bodajże, albo które wyjechało już tutaj z boku. No, na, na szczęście nikomu się nic nie stało. E, facet został zatrzymany, dwudziestotrzylatek e, z Ottawy. I jak się okazało, miał w samochodzie, e, jak to jest napisane w artykule, długą broń. Nie jest napisane, czy to była jakaś tam strzelba myśliwska, czy jakiś karabin, czy nie wiadomo co było. Długa broń w każdym razie. Na szczęście nikomu się nic nie stało. Oczywiście on tam ma postawione zarzuty.
I wiecie co, to jest pierwszy taki przypadek tutaj u nas w okolicy. Nigdy o niczym, no, o czymś takim nie słyszałem. Wiem, że w Ottawie, czyli za rzeką po stronie Ontario, dosłownie piętnaście minut od nas, są dzielnice, gdzie jest masakra. Tutaj też po naszej stronie w Gatineau też słyszy się dużo o handlu narkotykami, o jakichś tam napadach i tak dalej, czy tam w klubach nocnych, czy coś takiego. I tak z ciekawości sobie zajrzałem w statystyki, słuchajcie, no Ottawa, stolica, stolica Kanady, tak. Słuchajcie, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, który się jeszcze nie skończył, było sześćdziesiąt dziewięć strzelanin w samej Ottawie. Nie wiem, ile było ogólnie w całej Kanadzie, nie, nie, nie zagłębiałem się w te... I powiem wam od razu, że Ottawa jest spokojnym miastem. Jest spokojnym miastem w porównaniu do, do Montrealu, czy do Vancouver, czy, czy do Quebec City. To jeszcze Ottawa, tutaj te statystyki są niezłe. Quebec ma się bardzo dobrze, prowincja Quebecu, o połowę mniej przestępstw niż, niż w Ontario na przykład. Ale jednak, no nie wiem, siedemdziesiąt prawie strzelanin w mieście, które jest spokojne, no to ja się zastanawiam, co się dzieje w innych miastach. Z tych siedemdziesięciu, sześćdziesięciu dziewięciu strzelanin trzynaście osób zmarło. Nie czytałem tam szczegółów, ile osób było rannych, w jakim stopniu i tak dalej. Także to tyle. Taki, taki dodatek do, do poprzedniego filmu. Możecie sobie sami wyciągać wnioski, możecie sobie sami poszukać informacji. Wszystko, wszystko jest w internecie, słuchajcie, wszystko, co ja wam podaję, to jest albo takie, tego typu informacje, to nie są jakieś tam wyssane z palca czy z tyłka. To są prawdziwe, znaczy prawdziwe. To są podawane przez policję informacje, a teraz czy oni podają prawdę, czy, czy, czy tuszują, bo niestety wiele rzeczy tu się tuszuje jednak w Kanadzie, musicie o tym wiedzieć. Dużo ludzi twierdzi, że tu jest komuna. Tak, dużo rzeczy się zamiata pod dywan. Tak jak, słuchajcie, często słyszę, jak ktoś tam mówi, że w Polsce, o, ta korupcja wśród polityków, że tam tak samo tuszują sprawy, zamiatają pod dywan, jakieś nocne obrady, jakieś tam pierdoły. Wszędzie jest to samo. Wszędzie jest to samo, słuchajcie, dowiadujecie się wszystkiego po fakcie. Ja się dowiedziałem o tej strzelaninie u nas pod domem dosłownie tydzień później, jak przeczytałem w gazecie. Dobra, ale taki dzisiaj chciałem zrobić odcinek troszeczkę inny. I to nie ma nic wspólnego teraz, powiedzmy, z tam ze strzelaninami, czy tam z przestępstwem, czy z, z, z tymi rzeczami, ale ogólnie powiem wam tak. Nie przyjeżdżajcie do Kanady. Co mam na myśli? <laughs> Żeby nie było, że tak ogólnie, żeby was zrazić do Kanady i tak dalej. Mam tutaj na myśli to, co jest najbardziej powszechne, to, co ludzie najbardziej, że tak powiem, sposób, w jaki naj-, najczęściej ludzie tutaj próbują wyemigrować, to jest wiza pracownicza i kontrakt u jakiegoś pracodawcy. Słuchajcie, jeżeli możecie, to unikajcie tego jak ognia. Dosłownie mówię wam, mówię wam z doświadczenia mojego własnego i mówię wam z doświadczenia innych ludzi.
E, musicie wiedzieć jedną rzecz, że wiza pracownicza nie jest stworzona po to, żeby wam ułatwić emigrację do Kanady. Ona jest stworzona po to, żeby pracodawcy kanadyjscy, którzy nie mogą znaleźć pracowników na, na lokalnym rynku, mogli sobie ściągnąć kogoś z zagranicy. Przeważnie oznacza to, że jest to, są to zawody, których nikt nie chce tu wykonywać. Lub są to zawody, które jest bardzo ciężko po prostu, na które bardzo ciężko się dostać, bo trzeba mieć tam, wiadomo, równe uprawnienia, wykształcenie i tak dalej. Ale tu jest taki problem, że yy, wasze kwalifikacje z zagranicy się tutaj nie, nie nadają, one nie są tutaj uznawane. No i tu jest problem. Na przykład yy, mam znajomego, który z, Fili-, Fili-, z Filipin przyjechał, yy, był tam lekarzem, a tutaj jest po prostu asystentem jakby jakiejś, jakiejś położnej czy coś takiego. On po prostu sprząta kible w, w szpitalu, czy tam w jakiejś klinice. Wiadomo, że nawet sprzątając te kible i tam szatnie i tak dalej, i tam nie wiem, co on tam jeszcze robi, jakieś korytarze myje, no to on jest szczęśliwy, no bo na Filipinach zarabiał tam powiedzmy trzydzieści dolarów na, na miesiąc, czy tam na, na tydzień, nie wiem, mówił mi, nie pamiętam też raz, nie chcę skłamać, no to zarobi tutaj, wiadomo, dużo, dużo więcej, ale też życie go kosztuje dużo, dużo więcej. Także on będzie musiał wracać na jakieś tam studia, nostryfikować swoje dyplomy, będzie musiał na to wydać mnóstwo kasy i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie ten cały system, w jaki się wykorzystuje ludzi wykwalifikowanych do e, niżej postawionych stanowisk, tak jakby, tak? Czyli jesteście, nie wiem, u siebie inżynierem, a tutaj będziecie jakimś tam pomocnikiem inżyniera, czy tam asystentem, czy coś takiego. Czyli od razu spadacie o kilka szczebli w dół. Może to nie jest najgorsze, może to nie jest najgorsze, bo czasami, tak jak mówię, bardziej się opłaca kible gdzieś sprzątać w jakimś kraju, niż być jakimś menadżerem u siebie. Znałem na przykład inny przypadek, właśnie inżynier budowlany z Rosji, który tutaj robi budowlankę i sobie chwali, e, mówi, tam był inżynierem, tak, robił pomiary, jakieś tam inne rzeczy, a tutaj zapiernicza z młotkiem i, i, i z łopatą i jest szczęśliwy, bo mówi, utrzymuje tutaj rodzinę i rodzinę jeszcze w Rosji. Także to jest potem kwestia własnego chyba, nie wiem, ego i własnego widzimisię, co chcemy robić, no ale nieważne. Co jest tak naprawdę najgorsze w takim przypadku tej wizy pracowniczej, to jest to, że jesteście totalnie uzależnieni od jednego pracodawcy. I wszystko, wszystko, co tutaj będziecie w Kanadzie robili, załatwiali i tak dalej, jest uzależnione właśnie od tej waszej, od tego waszego pozwolenia na pracę. I to jest też tak, że Pracodawca ma bardzo dużo opcji, a wy macie bardzo mało opcji, bo na przykład nie możecie sobie zmienić pracodawcy. Jeżeli dostaniecie kontrakt dla firmy X, to możecie pracować tylko dla tej firmy X. Macie wpisane nawet na pozwolenie na pracę, w jakim miejscu możecie pracować. Nie wolno wam pracować w innym miejscu. Nawet jeżeli firma ma jakąś tam filię w innym mieście, tak naprawdę nie macie prawa tam jechać, nie macie pozwolenia jechać tam pracować. Musielibyście wystąpić o nowe pozwolenie na pracę. Poza tym musicie mieszkać w prowincji, na którą macie wystawione pozwolenie. Tak jak my właśnie musieliśmy się do Quebecu przenieść z Ontario, no bo tutaj mi się udało załatwić wizę pracowniczą. Nie możemy na przykład mieszkać po stronie Ontario, musimy mieszkać tutaj, bo tutaj mamy opiekę zdrowotną, tutaj mamy płacić podatki i tak dalej, i tak dalej. I właśnie na przykład z tą opieką zdrowotną, jeżeli na przykład pracodawca was zwolni, albo wy się zwolnicie, okay, tracicie wszystko, co jest powiązane z waszą właśnie, z waszym pozwoleniem na pracę. Czyli automatycznie na przykład szkoła może, jeżeli macie dzieci, szkoła może od was wymagać nowego pozwolenia na pracę, jakiegokolwiek pobytu legalnego. Z tym, że jak, jeżeli stracicie wizę pracowniczą, automatycznie przechodzicie na status turysty i wtedy nic wam się nie należy. Nie należy wam się opieka zdrowotna, mogą być problemy z tym, żeby dziecko chodziło do szkoły yy, i tak dalej, i tak dalej. Także powiem wam, że ciężko, to jest ciężki temat, bo my się na tych wizach pracowniczych już bujamy prawie siedem lat i powiem wam, że nie jest to fajne. Na przykład kończy wam się jedna wiza pracownicza, składacie wniosek o drugą i jest, czekacie trzy cztery miesiące. Tak długo jak czekacie na nową wizę, możecie nadal pracować, bo macie tak zwany status chroniony od momentu złożenia wniosku. To tak jakby wydłuża obecne pozwolenie na pracę, ale instytucje właśnie takie, które wydają wam inne, róż, różne dokumenty typ, typu właśnie karta zdrowia, nie wydadzą wam nowej karty zdrowia i nie pokryją was, dopóki aż nie dostaną do ręki nowego dokumentu z waszym uaktualnionym statusem w Kanadzie. Czyli czasami, obecnie na przykład nasza, nasza córka nie ma karty zdrowia, tylko i wyłącznie dlatego, że jej paszport się skończył, otrzymała już nowy, no ale niestety składanie wniosku, otrzymanie nowego dokumentu to tak jak mówię, to jest taki jakiś okres trzech czterech miesięcy. Czyli jeżeli teraz byśmy musieli iść z córką do lekarza, no to musimy zapłacić z góry, te pieniądze nam zwrócą dopiero jak ona dostanie swoją nową kartę zdrowia, po złożeniu wniosku i po odczekaniu kolejnych kilku miesięcy. Także weźcie to pod uwagę, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać i czasami może być, że będziecie w takiej sytuacji, że może was to bardzo drogo kosztować.
Także moim zdaniem przyjechanie na wizę pracowniczą z taką nadzieją, że to się przekształci w pobyt stały, to jest najgorsza z opcji, jaką możecie sobie wybrać. Osobiście powiem wam tak, po tych prawie siedmiu latach, co tu jesteśmy, to co wiem, to co widziałem, obecna sytuacja, yy, doświadczenie przede wszystkim właśnie z biurem do spraw imigracji, z biurokracją, to gdybym miał tutaj przyjechać teraz ponownie, to tylko i wyłącznie już z pobytem stałym. Nawet jakbym miał czekać, nie wiem, pięć lat w kraju, czy to by było w Polsce, czy nie w Polsce, nieważne, gdybym to miał załatwiać w jakikolwiek sposób, ale przynajmniej powiem wam szczerze, miałbym ten spokój, że mogę robić co chcę, gdzie chcę, z kim chcę. A tutaj od prawie siedmiu lat jesteśmy uwiązani. No, prawda jest też taka, że ja mam kontrakt tutaj, tak, z pracodawcą i ja mam tą wizę tak zwaną zamkniętą, wydaną na jednego pracodawcę. Moja żona ma otwartą wizę pracowniczą. Moja żona może pracować gdzie chce, może własną firmę założyć i tak dalej. No to jest takie pół na pół. To już musicie sami podjąć decyzję, ale tak jak mówię, czasami może tak jak u mnie było w pierwszym przypadku, gdzie pracodawca, który właśnie tu mnie ściągnął, który to wszystko za- załatwił niby i wszystko wyglądało cacy i pięknie, no okazało się, że po prostu jest wielkim oszustem. On nawet wyjechał z Kanady, nie wiem, czy o tym mówiłem, on wyprowadził się do U S A, bo już sobie narobił tutaj tyle problemów, że musiał stąd wyjechać. No, on mnie na początku w ogóle nigdzie nie zgłosił, nie odprowadzał żadnych, żadnych składek za mnie, żadnej, żadnych podatków. Nie, technicznie nie miałem żadnego ubezpieczenia, bo to wszystko było fałszywe. Także dlatego jak to wszystko wyszło na jaw, no to straciłem tą pracę. Wiadomo, ja bym i tak odszedł, i tak odszedł. No i wtedy zaczęły się nasze problemy. Także widzicie, to wszystko może pięknie wyglądać na początku, a nigdy nie wiedziecie, nie, nie wiecie tak naprawdę, z kim macie do czynienia. Jeżeli już zdecydujecie się przyjechać tutaj na, na taką wizę pracowniczą, to powiem wam jedną rzecz. Wymagajcie od pracodawcy umowy o pracę, dokładnej, pisemnej umowy o pracę. To jest tutaj rzadkością, naprawdę musicie, bardzo często zobaczycie, że jak poprosicie o umowę o pracę, tutaj mówię o prywaciarze, nie mówię o jakichś tam dużych firmach, może jakieś duże korporacje, to jest normalka, że mają, że mają kontrakty, podpisują z pracownikami. Małe firmy bardzo rzadko. I jak poprosicie o, zapytacie o kontrakt, powiecie, gdzie jest moja umowa o pracę, to zaczną kręcić nosem. No dlaczego? Dlatego, że oni się w ten sposób zabezpieczają, że jak coś wyjdzie na nie, to wy nie macie nic na nich w ręku. To jest taka moja mała przestroga. Nie żeby być negatywnym, ja wam powiem, po, po tych rzeczach, co już tutaj widziałem, to wolałbym dmuchać na zimne i gdybym miał to robić od nowa, to na pewno bym to zrobił całkiem inaczej. I tu nie mówię tylko za siebie, moja żona na przykład to samo, nigdy nie dostała do ręki żadnej umowy o pracę.
Yy, chyba, nie, chyba na jednym stanowisku, na tym ostatnim, który teraz miała. Yy, a tak jak gdzieś tam pracowała w różnych miejscach, to po prostu, a przyjdź jutro do pracy i, i zaczynaj. I nawet nie, niby się umawiacie, jaka stawka, ile godzin i tak dalej, a tak naprawdę nic nie macie na piśmie. Całkiem inaczej to działa niż Europa, także jeżeli nie macie z tym do, nie mieliście z tym do czynienia, to może być to dla was troszeczkę wydawać się dziwne. Także tyle. Jeżeli mówię, jeżeli macie opcję, żeby tu przyjechać z pobytem stałym, jak najbardziej. E, jeszcze taka mała uwaga, jeżeli chcecie naprawdę tu przyjechać, e, nie, nie nastawiajcie się na to, że o, pojadę sobie do Kanady tam na rok, odłożę kasę, wrócę tam do, do Polski czy gdzieś indziej, bo nie odłożycie, chyba że będziecie mieszkać w bardzo syfiastym miejscu z karaluchami, pluskwami i właśnie na jakiejś dzielnicy, gdzie nie jest super bezpiecznie. No to tego chyba nikt nie chce. A jeżeli przyjeżdżacie tutaj, że nastawiacie się tak, tak jak my, że żyjemy sobie normalne, normalnie, przepraszam, yy, czyli wynajmujemy jakiś tam odpowiedni standard mieszkania czy dom, kupujemy samochód, tak, będziemy jechać na wakacje sobie tam raz w roku czy dwa razy w roku, że tak powiem, no nie, nie to, że nie oszczędzamy, ale również też no, nie, nie chowamy pieniędzy pod poduchę i nie jemy zupek chińskich. Okej, i nie, nie siedzimy przy świecach, nie oszczędzamy na, na, na świetle, na prądzie. Yy, także zastanówcie się nad tym porządnie, bo może nie być warto. Jeżeli macie fajną sytuację, yy, nieważne czy to jest w Polsce, czy gdzie indziej, zaczynać tutaj od zera, to wam powiem tak, nastawcie się na kilko, kilkuletnią męczarnię yy, z biurokracją, z przepisami, frustracje, stresy, nieprzespane noce i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli myślicie, że warto, ja uważam, że tutaj w Kanadzie jest, są perspektywy, są wielkie możliwości, ale tak, własny biznes, jeżeli macie jakiś pomysł na własny biznes, też wiadomo, tu jest inny rynek niż, niż na przykład w Europie, także to też trzeba się trochę rozeznać. Albo jeżeli tak tu, gdzie my jesteśmy, w tym rejonie Ottawy, no to praca rządowa. Powiem szczerze, inaczej praca na, na etacie u kogoś. Jeżeli się chcecie naprawdę dorobić, no to nastawcie się na pracę na dwa etaty lub potężne nadgodziny, nie wiem, praca piętnaście godzin dziennie. To wtedy tak, to wtedy się czegoś dorobicie. Prawdopodobnie szybciej niż na przykład w Polsce, ale zastanówcie się, czy warto. Tyle na dzisiaj. Jeżeli macie pytania, to jak zawsze mówię, wpadajcie. Najlepiej przez Facebooka, Rudy z Kanady. Yy, możecie mnie tam znaleźć, albo w komentarzach na YouTube. Ja odpiszę na komentarz, możemy się wymienić mailami, jeżeli macie konkretne pytania. Tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się. Do następnego razu.